Siemaneczko, z tej strony Maćko, witam się z wami bardzo serdecznie, witam się z wami spod Templariusza, bo y, doczytałem, że stąd się wzięła nazwa tej wioski, w której jestem. Y, a dzisiaj nie wiem, jak daleko zajdę. Tutaj macie w tym momencie wstępny plan, y, jaki powinien być dzisiaj zrobiony, ale ja już jestem kawałeczek dalej, więc nie wiem, czy sobie zrobię tylko dwanaście kilometrów, czy może dwadzieścia parę. Okaże się wszystko w czasie, bo coś mi tam w nodze wczoraj przeskoczyło. To, co powiedziałem, że chyba mi się skóra zerwała, to nie było to, tylko po prostu coś tam strzeliło. No i zobaczymy, jak to będzie. Jeżeli odcinek się spodoba, zostaw łapę w górę, zostaw subskrypcję. Zapraszam do e, linków w opisie. Tam macie na przykład mojego Instagrama, żeby być na bieżąco. No cóż, jest dzień dwudziesty pierwszy. Ja się zbieram i ruszam. Zobaczymy, co wyjdzie w trakcie. Patrzcie, idę sobie, jest noc. Idzie sobie i miarka za mną. Powąchaj, palucha, ugryziesz mnie, nie ugryziesz mnie. Ja go spotkałem, nie wiem, z dwieście metrów temu i on tak za mną sobie idzie. Tak miarczy. Nie mam nic dla ciebie, kotku. Chodź. Idziemy do miasta, już niedaleko, chodź. Ale to naprawdę idzie się wystraszyć, jak idziecie sobie. Teraz to już się tam widno zaczyna robić, nawet na kamerze widniej niż yy, w rzeczywistości. Ale idziecie, świec, świecicie daleko i widzicie takie dwa ślepia. <laughs> I on tak za mną idzie. Bo ja na słuchawkach sobie czegoś słucham i tak słyszę w tle miał i miał i miał i miał. Odwracam się, a on za mną idzie. Chodź, chodź, do miasta idziemy. Chodź, kić, kić, chodź. Czy zostajesz? Nie mam nic dla niego, żeby mu dać, tak to bym mu dał, ale <laughs> śmiesznie trochę. Chociaż tu widziałem myszek dużo biega, to jakby był głodny, to by sobie upolował. Ja nie wiem, ten kotek chyba już ze mną idzie. On idzie ze mną tego od półtora kilometra? Tam jak widać te światła, to już jest wioska, więc odprowadziłem go do domu de facto. Chociaż nie wiem, czy on jest z tej wioski, czy on jest z tej, z której ja idę. Ale sobie ze mną idzie. <laughs> Się przynajmniej samotny nie czułem. Tutaj sobie stanę, zmienię buty na lżejsze adidasy, bo chciałem zobaczyć, czy w tych mi się lżej iść będzie. I tam już piękny wschód słońca, ale ładnie księżyc i gwiazdę widać. No, Alfred, idź, idź, idź. On tak lubi i pod nogi podchodzić. Ale widać, takie, taka chudzinka jest. Młody taki. No dobrze. <laughs> Jeszcze chwilkę. A pierwsza miejscowość to Moratinos. Trzy kilometry od tamtej, w której spałem. Teraz jest tak, że bardzo dużo jest blisko siebie tych wiosek, więc nie ma źle. Jak tam się ktoś gorzej czuje albo słabiej, to nie ma problemu sobie zrobić mniejszy dystans. Ale pięknie. Wow. To tam daleko, daleko w tle widzę góry. Niesamowite. Tylko że jest tak strasznie zimno dzisiaj. Znaczy strasznie zimno, no jak były upały po czterdzieści stopni, a teraz sprawdzałem, jest dziesięć stopni. Dlatego idę w bluzie, w długich spodniach, bo normalnie ręce marzną. Nie wiem, czy... Nie no, to chyba specyfika tego regionu typowo, że tak jest. Ale tego się nie spodziewałem w Hiszpanii. Ale tam nie oddaję chyba tak koloru, ale tam normalnie jakby niebo płonęło. Cudownie. Dobra, idę. Dwa kilometry do kolejnej wioski, a potem sześć do miasta. Więc niedużo. Chyba bez przerwy będę szedł. Tylko się włączę wam pokazać nazwę tej wioski pomiędzy. W ogóle wczoraj nie wspomniałem, ale przekroczyłem połowę. Połowa Camino. Szczerze, po pierwszym tygodniu myślałem, że nie dożyję drugiego. A tu już dzisiaj mija trzeci tydzień. Już jestem za połową. Już po prostu w tym tygodniu, jak dobrze pójdzie, to koło czwartku, piątku dojdę do Leon. Leon, Leon. Zwał jak zwał. Jestem, no muszę powiedzieć, sam z siebie dumny. Ale jeszcze połowa przede mną, więc nie ma co mu celebrować za szybko. Chociaż ta połowa i tak dużo już dla mnie znaczy.
Ale idę dalej. Jesteśmy w San Nicolas, the real Camino, prawdziwe Camino. Cudownie. Ale nie będę tu stopować, ponieważ jest coś takiego jak sześć kilometrów i będzie miasteczko. Więc tylko sobie przejdę tu i bardzo powoli tuptam. Wow, coś jedzie. Coś nie... Wow! <laughs> Tego się nie spodziewałem. Dobra. Więc ja idę, idę, idę tam. Chyba tu, bo jest znak na na na. Ale każde, każda ta wioska, każde to miasteczko ma tak wspaniały styl. Tak mi się to podoba. Niby ktoś by powiedział jakieś zniszczone, obdarte domy, ale to ma swój urok wszystko. To ma swój urok. Ojej, opa. I śmieciarka. W każdej tej wiosce, w każdym tym miasteczku jest taki ładny kościół na środku. Coś cudownego. To miasto, do którego zmierzam, to jest Sahagun. Tu pokazuje pięćset metrów, ale tak naprawdę trochę dalej, bo naokoło. Więc zaraz tam będę. Dosłownie sekundę temu minął mnie na takiej drodze. Pośrodku niczego, no pośrodku niczego, no niedaleko tego miasta. Jakiś pan i dał mi karteczkę z jakąś modlitwą o uleczenie chorych i tak dalej. Muszę sobie jeszcze ją przetłumaczyć raz. Ale w ogóle e, randomowa akcja. Ale widzę, że tu jest jakiś kościół bądź kaplica, więc może ten pan stąd przyszedł? Nie wiem. Nie wiem, choć się domyślam. Ale wow, co to jest? Takie dziwne drzewo z takimi stronkami. Huh. Ale, ale dziwne. Pierwszy raz takie widzę. Ale e, takie akcje na Camino to w sumie nic bardzo szokującego. Dosyć często się zdarza. Może się okazać, że tu w środku kawę dostanę, czy coś takiego. Nie, wątpię, drzwi zamknięte. Ale to jest jakiś taki mały kościółek, mała kapliczka. Coś w tym rodzaju.
O, takie ukryte pośród drzew, pośród pól. Tup, tup, tup. Most, ale nie no, może kiedyś tu była woda, ale teraz już nie ma. Definitywnie. I tu jest ta cała kapliczka, kościółek. Nazwijcie to jak chcecie. Hop, hop, hop. Dobra. Idę do miasta i tam sobie zrobię naprawdę dłuższą przerwę i potem, bo muszę coś zjeść, zrobić jakieś zakupy spożywcze, bo planuję iść dziesięć kilometrów dalej, a tam gdzie pójdę nie ma nic, więc może być różnie, ale jest pięknie dzisiaj. Nie wieje, jest chłodno, cudownie. Ja w tym momencie wchodzę do miasta. Jest ósma trzydzieści. Planuję zostać tu do około dziesiątej, ponieważ o dziewiątej otwierają market. Teraz idę do kawiarni coś opałaszować, odpocząć. No i cóż, dziesięć kilometrów więcej i może już jutro albo pojutrze uda mi się zgubić jeden dzień z rozpiski. Ze względu na to, że robię więcej niż y, moja rozpiska pokazuje z aplikacji Buen Camino. Ale to się okaże. Dobra, idę szukać jedzenia. Tutaj już zacząłem jeść, bo nie mogłem się powstrzymać, ale tak wygląda typowe śniadanie na Camino. Że się bierze tego omleta i jakąś bułeczkę, kawę i, i się pałaszuje rano. Najadłem się fest, teraz e, idę do Dia Market, Dia Market, nie wiem jak to się czyta, ale jest miasto, jest supermarket, więc idę tam. Zobaczę, może kupię sobie coś ju-, już na wieczór, bo w tym miejscu, gdzie chcę spać, za bardzo nie ma nic. I doczytałem, że gdzieś tu da się podobno odebrać certyfikat pierwszy za ukończenie połowy Camino. Tylko że od dziewiątej trzydzieści jest lekko po dziewiątej, więc chwilę będę musiał poczekać, ale i tak e, ten kościół, w którym to się odbiera, jest gdzieś na uboczu, więc kawałeczek będę musiał i tak odejść, więc na spokojnie, akurat jak się ogarnę ze wszystkim, to będzie do odebrania, więc super. Jeżeli jest do odebrania, ale to się zobaczy na miejscu. A teraz mówię, idę do marketu, zobaczę, może coś kupię już sobie na wieczór. Ale teraz się porządnie najadłem.
O, takie śniadanka ich, te omlety to takie treściwe są, no bo to jajka, ziemniaki, no to same rzeczy, które zapychają. Dobrze, ja już nie gadam, tylko idę. Dobra, podobno tutaj da się odebrać ten certyfikat, tylko jest trochę za wcześnie. To jest e, sanktuarium Matki Boskiej Pielgrzymującej, czy jakoś taka nazwa. To się znajduje na uboczu miasta, ale niedaleko od głównego szlaku, więc ja sobie poczekam i odbieram certyfikat.
Decimos, ya que estamos aquí haciendo tiempo. Tres euros es el papel y, y la visita.
Cóż, jak widzieliście, dostałem ten certyfikat i no jestem z siebie dumny. Wiem, że to tylko kawałek papieru, ale za tym kawałkiem papieru yy, wiążą się dla mnie trzy tygodnie nieraz męczeńskiej drogi z krwawiącymi nogami i mega, mega potężną walką wewnątrz sobie. Ale finalnie przeszedłem to pół. Teraz zostało mi już w sumie mniejsze pół do przejścia i dostałem taki strzał energii, że chyba już nic mnie nie zatrzyma. Coś wspaniałego. Uczucie, którego mm, nie da się podrobić. Muszę przyznać, że ja to jestem jednak talent, bo w tym kościele zostawiłem swoją butelkę z wodą i nie mam wody. A do najbliższego miasta jest siedem kilometrów i robi się ciepło, więc będę musiał gdzieś stanąć, zrzucić zbędne ubrania, żeby się za bardzo nie przegrzewać i bardzo rozsądnie <laughs> iść, żeby nie dopadło mnie pragnienie za szybko. Ale dobra wiadomość jest taka, że po drodze jest pustelnia i być może tam będzie źródło z wodą, to chociaż tak doraźnie się napiję. Ale no, ch- chyba za bardzo się tym certyfikatem zająłem, jeżeli chodzi o myślenie, i zapomniałem o wszystkim innym. Zdarza się, no cóż. Muszę przyznać, że o ile ta meseta na początku dała mi popalić, tak, tak jak dzisiaj, uwielbiam tą drogę. Jest fajna, prosta, nie ma jakichś górek, pagórków. Yy, Teraz tak jak w tym momencie idę taką fajną aleją, cały czas w cieniu, super po prostu. Nie mam na co narzekać w tym momencie. Oprócz tego, że chce mi się pić, ale to idę powoli i, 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 i liczę, że w tej samotni, która jest za dwa trzy kilometry, jakoś tak dorwę e, źródełko z wodą i będę się mógł napić. Albo ewentualnie kogoś poproszę, czy da mi łyka wody. No cóż, to jest Camino, tu ludzie są życzliwsi dla siebie niż w normalnych sytuacjach. Dopiero Camino uczy tak naprawdę szacunku do drugiego człowieka. Ale to trzeba tego doświadczyć, żeby zrozumieć. Mówię tak jak <laughs> dziewięćdziesiąt procent osób idących na Camino, ale teraz doskonale je rozumiem. Do celu zostało mi jakieś półtora kilometra, ale tak mnie wysuszyło z powodu braku wody, że musiałem się zatrzymać w pierwszym y, barze, jaki spotkałem, żeby kupić cokolwiek do picia, bo huh, osiem kilometrów bez wody to ciężko w słońcu. Chociaż nie narzekam, bo cała droga była w cieniu, w drzewach, chociaż czasami były fragmenty, że słońce przygrzało w głowę, to bardzo, bardzo fajna droga. Chyba najlepiej mi się szło do tej pory. Śmieszne, ale tak wyszło. Szkoda, że bez wody, ale zdarza się. Wiecie co? Doszedłem do miasta Bercianos. Tu miałem skończyć, ale tak jakoś fajnie mi się dzisiaj idzie, że chyba zaryzykuję i pójdę siedem kilometrów dalej do miasta El Burgo Ranero i to mi da skończenie tak jakby całego etapu. Czyli yy, zyskam tak jakby dzień do przodu dzięki temu. I jutro będę mógł sobie zrobić tylko osiemnaście kilometrów i będzie po temacie. Jedynie jaki jest problem, to w tamtym kolejnym mieście jest jeden alberg i on się otwiera o pierwszej. Jest w pół do pierwszej. On ma tylko dwadzieścia osiem miejsc, a ja mam dwie godziny yy, drogi mniej więcej. No półtorej. Więc yy, w międzyczasie będę próbować dzwonić i zarezerwować łóżko, jeżeli będzie taka możliwość. A jak nie, no to ryzyk fizyk, najwyżej wezmę coś droższego tam, bo nie ma tam tanich opcji. Ale idę, bo Nie jest za gorąco. Nogi w miarę sobie radzą. A to jest tylko siedem kilometrów, więc bez przesady. Chociaż to będzie mój chyba rekord dniowy, bo około trzydziestu zrobię. Więc nieźle. Dobra, to ja truptam i słyszymy się za moment. Dla was za moment, a dla mnie za kawał drogi. <laughs> No ale cóż, mój wybór. Idę. Właśnie wchodzę do miasta El Burgo Ranero i to będzie największa chwila prawdy, bo dzwoniłem do alberga, nie dało się go zarezerwować. Jest godzina czternasta, czyli jest godzina po otwarciu. Tam jest tylko dwadzieścia osiem miejsc. I okaże się, czy zdobędę miejsce, czy nie. Jeżeli nie, no to jest tu e, inna opcja, ale ona kosztuje osiemnaście euro, więc jest bardzo droga. Zobaczymy niebawem. Na szczęście było dla mnie miejsce w albergu. Ja się już zameldowałem. Jak widzieliście, byłem też na obiedzie i obiad przemilczę, bo po tej paei, którą pokazałem, przyszedł do mnie stek wołowy, którego się nie dało ugryźć. Ale cóż zrobić, takie życie. I miałem lekką ścinę z właścicielami lokalu, którzy stwierdzili, że to jest moje bezguście, a nie ich e, złe przyrządzenie mięsa, no ale trudno, zdarza się. I cóż, e, dzisiaj pykło trzydzieści kilometrów. Odebrałem ten certyfikat za połowę Santiago, gdzie de facto już jestem kawałek za połową, ale <laughs> sam fakt odebrania tego dużo dla mnie znaczy. Tak, to jest głupi kawałek papieru, ale za tym kawałkiem papieru wiążą się trzy tygodnie wędrówki, krwawiące nogi, litry potu wylane, wiele, wiele nowych znajomości i wspaniałych historii, więc to nie jest tylko tak, że to jest papierek, tylko z tym papierkiem wiąże się naprawdę kawał historii jak dla mnie. No ale w tym odcinku raczej będzie to wszystko, ponieważ czuję, że wyjdzie dłuższy niż yy, bym chciał. Tak więc dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam Was do kolejnego odcinka, w którym wyruszymy dalej trasą Camino de Santiago drogą francuską. Napiszcie komentarz i zapraszam Was ponownie. A, i zasubskrybuj, jak jeszcze tego nie robisz. Dzięki, cześć i na razie.